Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Call of Duty Modern Warfare. Tym razem w Londynie. Także zaczynajmy.
Sierżancie Garrick,
Tu Garrick.
mamy krytyczne zagrożenie. Co najmniej jeden napastnik. Może mieć bombę albo coś gorszego.
Mamy snajperów na miejscu?
Nie, sierżancie, nie chcemy wzbudzać paniki.
Terroryści też o tym wiedzą, sir?
Garrick, nie zrób z Londynu strefy wojny, jasne?
Jak słońce. Bez odbioru.
Jesteśmy zdani na siebie.
Damy sobie radę.
No to do roboty, ta?
Przyjęto.
Sierżancie? Uwaga! Biały van!
Widzę broń.
To oni. Szabla do kruka, biały van, grupa mężczyzn w wieku poborowym. Są uzbrojeni, ruszamy.
Przyjąłem. Nie interweniujcie, dopóki to nie będzie konieczne.
Biały van! Po lewej!
Na miejscu tego samochodu już bym na pewno nie, nie jechał dalej.
Tutaj, szybko!
Ani kurwa drgnij!
Policja, stać! Ręce do góry, już!
Na ziemię, leżeć, już! Nie będę powtarzał.
Och ty.
Szabla dwa, nie słyszycie, powtórz.
Broń! Ma broń!
Nie! Czysto!
Kurwa! Wróg dostał, kurwa, zabili go!
Szabla dwa, co tam się odpierdala?
Mamy wybuch na Piccadilly Circus. Padły strzały, funkcjonariusze ranni. Potrzebujemy lekarzy.
Ja pierdolę, Kyle. Zobacz, co oni zrobili z naszym miastem.
Jeszcze nie skończyli. Ruchy!
Ruchy, ruchy, kryj się!
Hmm. Coś mają ciekawego? O, kałaszek. Bierzemy.
Za mną!
Dobra, gdzie mam iść? Neutralizuj terrorystów. Wow, leżeć. Oj. No poczekajcie, bo jeszcze coś tak ten dźwięk byśmy zmienili sobie. Głośność efektów trochę obniżę. Tych dialogów na pewno nie słychać. No dobra.
Przerywa powtórz! Kurwa, walą do nas rakietami! Dajcie tu jakieś wsparcie! Walą do cywili!
Nawet na dachu są. Dobra, jedźmy od budynku do budynku.
Do wszystkich, uważać na ostrzał! Uważać na ostrzał! Cywile w okolicy! Do wszystkich jednostek! Podejrzani idą z północy w kierunku budynku Tanto! Dwóch mężczyzn w ciemnych ubraniach z karabinami! To chyba A K czterdzieści siedem! Jeden ma kominek! Kiedy dotrze Trojan? Alfa Whisky dwadzieścia trzy zero cztery odbiór!
Och ty, ty jeszcze nie padłeś?
Do wszystkich jednostek! Potrzebne jest wsparcie! Jest strzelanina! Wiele ofiar! Minimum czterech podejrzanych! Tam to są!
Tu szabla dwa, księgarnia zajęta.
Kurwa! Broń automatyczna! Potrzebny Trojan! Już! Do wszystkich jednostek! Cywile wychodzą z autobusu przy fontannie! Trzeba ich osłaniać! Przy czerwonym autobusie utknęło czterech cywili! Nie mam broni! Potrzebne wsparcie! Sierżancie! Cywile przy autobusie potrzebują pomocy! Tak! Przy czerwonym autobusie jest wróg!
Gdzie jest autobus?
Namierza cywili! Kurwa, jeden z podejrzanych złapał cywili! Uciekajcie, wynoście się! Czterech cywili nie żyje, po prostu ich zajebał! Kurwa, straciliśmy cywili!
Wow.
Kruk, tu szabla dwa! Gdzie jest wojsko? Ruchy!
What the fuck?
Pozostałe punkty są aktualne. Potrzebujemy dodatkowego punktu na północ od Oxford Circus. Trojan dziewięć dziewięć, możemy wysłać jednostkę do istniejących punktów w Charing Cross Road oraz Queen Center i jedną w okolicy B B C, na północ od Oxford Circus oraz resztę jednostek do miejsca, gdzie widziano zamach.
Och ty cholero.
Do wojny Region.
Cholerny samobójca.
Jesteś cały?
Drugi wybuch! Drugi wybuch w aptece! Alfa Whisky dwa, tu Trojan dziewięć dziewięć! Przyjęliśmy! Bez odbioru! Drugi wybuch na zewnątrz typu White! Drugi wybuch na północ od... Bomba! Zastrzel go, zastrzel!
Wow.
Ja pierdolę, wszędzie są kawałki ciał!
Dobrze, że oni krzyczą, to chociaż można ich ogarnąć.
Kruk, tu szabla dwa! Funkcjonariusze w budynku tanku!
Oho, jeszcze te samochody zaraz wybuchną.
Funkcjonariusze ranni!
O w mordę! Wiadomo co z zakładnikami.
Muszę wejść do budynku. Chwila!
Centrala! Tu Alfa Whisky szesnaście zero dziewięć!
No dobra.
Jesteśmy z dwadzieścia dziewięć trzydzieści sześć pieszo! Shaftesbury Avenue i... Kurwa!
Oho.
Piccadilly!
Swój, swój!
Widzę cię. Masz broń?
Tak jest.
No siema, kapitanie Price.
Jestem kapitan Price.
Sierżant Garrick.
Idziesz ze mną.
Uwaga na rogi.
Pomocy!
Zakładnicy, na górze.
Pomocy!
Pomocy! Na pomoc! Proszę pomocy! Zdejmijcie to ze mnie! Proszę, zdejmijcie to!
Sierżancie, potrzebuję pomocy.
Na pomoc! Nie jestem jednym z nich! Nie chcę umierać! Błagam, nie chcę umierać! Chcę do domu, chcę zobaczyć rodzinę!
Nie chcę się otworzyć!
Chcę zobaczyć moje córeczki!
Pomożesz mu? Staram się.
Proszę, dajcie mi zobaczyć moje córeczki!
Zaraz wybuchnie. Nie mogę tego! Nie ma gazu!
Pomocy! Na pomoc! Chwila! Co ty robisz? Nie! Nie!
Cholera, trudna decyzja, coś takiego zrobić. No albo zabić jednego, albo zabić dziesięciu.
Do wszystkich! Bomba wybuchła. Potrzebujemy sanitariuszy. Wychodzimy. Spokojnie, spokojnie. Zabierzemy was stąd. Jesteś cały? Nic mi nie jest. Chodź. Ocaliłeś dziś wiele osób, sierżancie.
To w ogóle nie powinno się wydarzyć, ser. Wysłali nas na pół gwizdka, żeby wszyscy mogli udawać, że to nie wojna.
Tak, pierdolone kłamstwo stulecia.
Dlaczego mamy związane ręce? Przestańmy się wreszcie cackać i walczmy. Ser,
Mówcie dalej.
nie mamy szans przy takich zasadach prowadzenia walki, kapitanie. Niech mówią nam gdzie, mówią kiedy, ale nie jak. Moi ludzie śledzili tę komórkę od tygodni.
Mieliście o tym jakieś informacje?
Nawet sporo, ser.
Okej, Garrick. Idziesz ze mną.
Tu się w pełni zgadzam, że faktycznie terroryści mają dużo łatwiej, bo oni nie mają żadnych tak naprawdę.
Al-Qatala przyznała się do zamachu.
Z rozkazu samego Wilka z Urzikstanu.
Na miejscu jest Alex, szuka zaginionych chemikaliów.
Potrzebujemy wsparcia sił wyzwolenia. Niech skontaktuje się z dowódcą.
Znasz ich dowódcę?
Tak, poznaliśmy się. Niech poda moje nazwisko, albo go zabiją.
Hmm.
Masz wiadomość od kapitana Price'a?
Komendant Karim. Mów mi Alex.
Słucham cię, Alex.
To ściśle tajne.
Kuzyni, zobaczcie, co tam na korytarzu.
Dwa dni temu terroryści ukradli partię rosyjskiego gazu.
To na pewno była Al-Qatala.
Rosjanie nie rozróżniają między Al-Qatalą a waszymi ludźmi.
A ja nie rozróżniam między Al-Qatalą i armią rosyjską. Jedni i drudzy to terroryści. Nigdy nie użylibyśmy tej trucizny.
To pomóż nam ją znaleźć, zanim...
Zanim co? Wywiozą ją do Europy? Czy Ameryki? Żyjemy tak każdego dnia.
Pani komendant, pora iść. Kto to?
Alex to mój brat, porucznik Hadir.
Jesteś C I A?
Pracuję z kapitanem Price'em.
Więc zabijasz Rosjan, tak?
Mam przyjaciół, którzy mogą pomóc. Twoja siostra zadecyduje, co dalej.
Oczywiście. Moja siostra tu dowodzi. A rosyjska armia wciąż tu jest.
Ta okupacja musi się skończyć. Zgadzamy się z tym, tak?
Hmm.
Ludzie generała Barkowa kontrolują miasto. Chcemy to zmienić.
Nie mamy rakiet, ale radzimy sobie.
Jak zostaniesz, pomożemy ci. Ale wtedy musisz walczyć.
To do boju.
Witamy w Urzikstanie, Alex.
No to za mną. Te tunele to ostatnia szansa. Mamy dane, że rosyjscy dowódcy będą gdzieś w mieście. Przygotujemy zasadzkę.
Ja.
Wybuchowo.
To odwróci ich uwagę.
Odciągniemy żołnierzy od ich bazy, co pozwoli ją zaatakować.
Musimy dać z siebie wszystko.
Jeśli posuniemy się za daleko, zatracimy siebie. Szykuj się do ataku na lotnisko.
Powodzenia. Alex, weź te ładunki. C cztery ze zdalnym detonatorem.
Dzięki.
No, mocna zabawka.
Uważaj na moją siostrę. Powodzenia.
Nawzajem.
A wracając do tego, co powiedział właśnie tam Garrick, to faktycznie e, jest to prawda, że w sumie właśnie takie bardziej rozwinięte kraje mają trudniej, e, że tak powiem, podjąć jakieś decyzje, ponieważ oni często czekają na atak ludzi z tego, mm, terrorystów, tak?
Ameryki?
Więc w tym momencie jest to niestety, ale faktycznie prawda, że mają związane ręce.
Alex, załóż to.
Jak wyglądam?
Ujdzie.
Gdyby nie mundur, pewnie by było lepiej.
Tarik, jak sytuacja?
Rosjanie są tuż na zewnątrz. Jeśli zobaczą broń, zaczną strzelać.
W takim przypadku plan zawiedzie, nim zaczniemy. Alex, broń nas wyda. Nie pokazuj jej Rosjanom. Chodź za mną.
Za тебя еды сегодня nie будет!
Jestem generał Roman Barkow, wasz przełożony i dowódca regionu.
Wojska Barkowa okupują całe miasto. Rozdzielają nasze kobiety i dzieci. Dziś będą bardzo surowi, bo przyjadą tu oficerowie.
No ty.
Barkow się pojawi?
Prawie nigdy się nie pojawia. Ukrywa się, inni odwalają za niego brudną robotę.
Jaką brudną robotę?
Przydzielają kary.
Mężczyźni do pracy!
Zostawianie oporu.
Kobiety do ciężarówek!
Tu się rozdzielimy. Rób co mówię i wmieszaj się w tłum. Wejdź głównymi drzwiami. Spotkamy się po drugiej stronie.
O, ty, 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 ty. Dobra, dobra, już. Kurde, Olek.
Dalej, Alex. Idź za nimi.
No dobra. Czyli to jest ta robota.
Dobroci i ochrony są w Urzikstanie siły, które nie rozumieją lekcji mających zapewnić bezpieczeństwo, pokój i dobrobyt.
Teraz lepiej?
Przedostałem się.
No.
W lewo. Idź uliczką. Widzisz tego żołnierza? Zdejmij go.
Hmm. Dupnie mu? Dupnie mu.
Karim? Uważaj na siebie, siostro. Jesteś zaradny. Dobrze.
Przyda się?
Chodźmy. Przed nami są moi ludzie. Będą mieli dla nas więcej ładunków wybuchowych.
No dobra.
Większy wybuch odciągnie żołnierzy z rosyjskiej bazy.
To chyba nie będzie jeszcze potrzebne.
Kurwa. Żołnierze Barkowa znaleźli moich współpracowników. Możliwe, że już nie żyją.
Hmm.
Musimy być cicho.
Znajdź filtr oleju. Użyj go jako tłumika.
Filtr oleju.
Poszukaj przy pojazdach cywilnych. Ja będę obserwować strażników.
No dobra.
Buntownicy wciąż dokonują bezsensownych ataków
Ten jest pusty.
Szukaj dalej.
w imię tak zwanej wolności. Ci żałośni terroryści są rakiem, który toczy ten piękny kraj.
Żuczek? Chyba żuczek. No i dobra. I co teraz?
To wystarczy.
Dobrze, cofnij się i oflankuj z prawej.
Flankuj z prawej.
Idź za ciężarówką.
Okej.
Po prawej.
Барков просил взять кого-то живых.
Zajmij się dwoma. Ja dorwę resztę.
Рабочая сила. Пав в прислугу мужиков на каторгу.
Co? Podwójny?
Как он говорит.
No nawet. Ja pierdzielę. Jaka agresja.
Czysto. Nie wychylaj się.
Ja wolę jednak zostać z kałachem niż strzelbę.
Chwila. Odsuń się od drzwi.
Осторожно, могут быть растяжки.
Masz go na celowniku?
Tak.
Weź dwóch, ja zajmę się trzecim.
Czysto.
Tędy.
Przykro mi.
Mamy materiały wybuchowe.
Czyli w kask nie da się tak łatwo zabić.
Ich ofiara nie pójdzie na marne.
To! Może porzucamy? Czym się rzucało?
Schowaj broń. Wychodzimy.
Okej.
Schowaj broń.
Ulala. No dobra.
Schowaj broń, albo nas zabiją.
No dobrze, dobra, już. Idziemy dalej.
Chodź za mną. Za mną.
Jeśli będziecie się stawiać generałowi Barkowowi, zostaniecie przykładnie ukarani. Co tu się dzieje? Proszę, ona się boi. Spocznij.
Jasne, jasne. Rozumiesz, czemu to robimy? Zawiśli, bo zabili naszych żołnierzy. Popatrz na nich.
Ruszajmy.
Kurwa, to przecież zbrodnia wojenna.
Możemy żyć w pokoju, jeśli będziemy współpracować.
Kara za kradzież gazu. Barkow chce zrobić z nich przykład.
To terroryści powodują ból, który dotyka nas wszystkich.
Co możemy zrobić?
Wypełnij naszą misję, a na zawsze położymy kres okrucieństwu Barkowa.
Działajmy razem. Wydajcie ich, a zostaniecie nagrodzeni.
Gdzie ty jesteś?
Tędy, po drabinie.
No dobra.
Barkow wysyła helikoptery. Jak je zniszczymy, wykurzymy wojska z bazy.
A skąd ty wiesz, że one tu wylądują?
Tak, podłóż ładunki pod helikoptery.
No dobra.
Osłaniam. Jeśli spotkasz strażników, zlikwiduj ich. Tylko cicho. Po wszystkim spotkamy się tutaj.
Okej.
Nie może być ładu i pokoju, dopóki nie wyeliminujemy tych, którzy wspierają tych dzikusów.
O!
Jako człowiek prawa i generał wierzę w sprawiedliwość wymierzoną szybko.
Remontuj celownik. Ulala.
Nie ma tu sądu ani przysięgłych.
Hmm.
Tylko zbrodnia i kara.
No dobra. I cykoczko.
Pod moją komendą będziemy eliminować agitatorów jednego po drugim.
Dobra, schowajmy.
Stworzymy bezpieczne i zdrowe środowisko pracy na naszych ulicach. Rewolucja przynosi wojnę wielbiącemu pokój Urzikstanowi.
Filtr oleju.
Ci bojownicy o wolność i kolaborujący z nimi zagrażają bezpieczeństwu i spokojowi tych, którzy przestrzegają prawa.
Dokładnie. Czyli co? Już w każdej broni mamy. Czyli mogę normalnie z kołaczkiem teraz wyjść. Co mi się bardziej w sumie podoba.
Zostaną ukarani. Ci, którzy wierzą, że moje wojska zostaną pokonane dzięki tym taktykom terroru oraz sekretnym planom, sądzę się zawiodą.
Dobrze, ale to poczekaj. Nie mogę tutaj jakoś na górę?
Nigdy, przenigdy nie damy się stąd wygnać armii złodziei i terrorystów.
Nie, nie mogę. Faktycznie. No dobra.
Wytrzebimy wichrzycieli i utrzymamy to terytorium. Naszych wrogów czeka nie zwycięstwo, lecz śmierć.
Ale ciemno.
Rosja pragnie bronić was, waszej wolności i
Alex, jesteś na dachu przy helikopterze?
Wciąż szukam drogi na górę.
niepodległości.
Mamy tam schody. Zobaczmy tutaj tędy.
Mamy nieograniczone zasoby ludzkie. Nie pokonają nas cywile.
Okej. Bingo.
Urzikistan krwawi. Zaczyna mu brakować żołnierzy.
Strażnicy przy wejściu.
Jeśli chcesz zaatakować, nie daj się zobaczyć.
Dwóch leży.
Nieźle.
Niszczą ten kraj.
Hmm.
A dziś przykładnie ukażę tych, którzy nie słuchają moich rozkazów.
Czyli tamtędy było łatwiej.
Ci wrogowie to wasi przyjaciele i
Jestem przy celu.
Wiesz, co robić.
członkowie rodziny. Ci wichrzyciele są wśród nas.
A zróbmy tak.
Dokonują niesłychanych zbrodni przeciwko naszemu ludowi.
O, powiedzmy, że to wyszło.
Czysto. Te filtry nieźle działają.
Ciesząc się błogosławieństwem i wsparciem Stanów Zjednoczonych oraz ich partnera Wielkiej Brytanii.
Ładunek podłożony. To powinno odwrócić ich uwagę.
Zgodnie z planem. Teraz drugi helikopter.
Każdy, kto kolaboruje z tymi grupami, skazany zostanie na śmierć.
No, z tej pozycji to tylko jednego widzę.
Dziś lud Urzikstanu ma się pod moimi rządami o wiele lepiej.
Obstawiam, że tam ich więcej będzie. No dobra. Przejdźmy sobie tak boczkiem.
Ten kraj mógłby korzystać ze swych bogactw.
Ale musi zdobyć do tego prawo poprzez lojalność i posłuszeństwo.
Użyj schodów. Stój. Masz strażnika. Na górze schodów, po lewej.
No proszę. Chodzik. Pięknie.
Dobra czujność.
Gdzie mi się tu wychylasz? A, czyli ty byłeś tu sam, tylko ten skurwiel by cię zobaczył.
Razem możemy zbudować przemysł i korzystać z surowców.
Dobra. <clears throat> Prezenty podłączone.
Ładunek podłożony.
Rosja to wasz sojusznik.
Przegrupujmy się przy mnie.
Możemy być partnerami.
Tam jesteś. Hm. Coś się stanie?
Razem stworzymy jeden front przeciwko Zachodowi.
O!
I pozbędziemy się tych, których nie powinno tu być. Towarzysze i lojalni obywatele Urzikstanu.
Przedostań się do mnie, Alex.
Jestem generał Roman Barkow, wasz przełożony i dowódca regionu.
Nie mogę tamten pomóc? W sumie?
Alex, tutaj.
O!
Mimo mojej szczodrości i ochrony są w Urzikstanie siły,
Tu
Czysto.
które nie
jesteś.
Już pora.
rozumieją lekcji mających zapewnić bezpieczeństwo, pokój i dobrobyt.
Wysadzaj.
Będzie...
Będzie boom.
Pięknie jebło, Alex. Dobra robota.
<laughs>
Tędy.
Jebło to jebło.
Czekaj. Zostań z lewej. Wstrzymaj ogień. Patrz, zadziałało. Wojska z bazy wyruszają. Dobra, nie pilnują ciężarówek. Zajmiemy się nimi. Chodź, pod ciężarówkę.
No dobra.
Idą kolejni. Nie oddalaj się. To prezent. Na do widzenia.
Jaki miły prezent.
<laughs>
Szkoda, że ominą nas fajerwerki, ale musimy atakować, nim będzie za późno.
Dobra.
Następna ulica doprowadzi nas do tuneli pod domem Tarika.
Kurwa.
Wow. Pierdalamy! O ty. Tu?
Fara, co to kurwa jest?
Kolejne zbrodnie. Schowaj się, Alex. Padnij. Schowaj broń. Jest ich za dużo.
Nie ruszaj się.
Hm. No, jestem ciekaw.
Nie ruszaj głową.
Czy mnie zaraz tu nie hapsną.
Poczekaj.
Dobra. Mamy to.
Teraz idź.
Вонь! Вот почему мы сжигаем это место. Может, хоть в этот раз до них дойдет.
Должно быть Карим.
Jestem gotowa. Zabij dwóch po lewej. Dobra robota.
Jakiś z ciebie fara nożownik.
Do tunelu, szybko. Może ich być więcej.
Ej, hopsa.
Patrz, posiłki z lotniska. Nasz plan zadziałał. Stój. Kurwa, drzwi domu Tarika są otwarte.
Gdzie Tarik?
Zginął. Nie porzuciłby posterunku. Chodźmy. Czysto. Zejdźmy na dół, do Hadira.
No dobra.
Straciłaś dziś dobrych ludzi.
To koszt tej wojny. A teraz przejmijmy lotnisko Barkowa, aby ich śmierć nie poszła na marne.
Czeka nas niezła przeprawa.
Tak jak ich. Hadir ma plan.
Każdy ma jakiś swój interes w tym.
Jesteś teraz u mnie, Alex. Obserwujemy ze skraju bazy Barkowa. Trzeba mieć tych skurwieli na oku. Przyjaciele blisko. Wrogowie jeszcze bliżej. Mówiłem, że mamy swoje sposoby. Nie mamy granatów, więc improwizujemy.
Nieźle.
Wydawało ci się, że walczymy na kamienie i kije?
Dobra, i tutaj zakończymy następny odcinek. W kolejnym odcinku będziemy prawdopodobnie e, zdobywali już lotnisko. Także do zobaczenia w następnym odcinku.